Castellet as we return from across the Atlantic for the twenty nineteen French Grand Prix. Reintroduced to the Formula One calendar just last year after an absence of almost three decades. The circuit Paul Ricard, where racing legends such as Alain Prost gave us some turn one excitement before Valtteri Bottas and Sebastian Vettel and a commanding victory from Lewis Hamilton gave us a brilliant race last year. What, I wonder, will it have in store for us this season? The circuit Paul Ricard then, a three point six mile track, twenty-five miles east of Marseille. fifteen corners here, six to the left and nine to the right, with the main overtaking chance expected going into turn eight. Top speeds today should be around two hundred and five miles per hour. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's start with Racing Point. They haven't had any retirements in the last five races. What do you think that says about the reliability of their car?
It's a good statistic for sure, as it demonstrates not only mechanical reliability, but consistency from both drivers as well. These are two of the first boxes you have to tick for any successful season.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Mister Monaco lines up on pole position. A very happy Carlos Sainz will start second. Looking down the rest of the grid, we have Gasly, Leclerc, Sebastian Vettel and Magnussen, Verstappen, Ricciardo, Bottas and Lewis Hamilton, Albon, Hulkenberg, Kimi Raikkonen and Stroll, Perez, Norris, Daniil Kvyat and Romain Grosjean. Giovinazzi and Robert Kubica takes the last spot on the grid. And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
Okay, remember to protect the inside on the run down to turn one. Make yourself as wide as
Halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z F jeden dwa tysiące dziewiętnaście, kariera solowa, sezon czwarty w grze, sezon drugi w, na YouTubie, Renault, Renacia.
Right, let's get the car up to temperature on this lap. We're learning the gears, so go through them all if you can.
Moi drodzy, dzisiaj startujemy z pole position, udało się zdobyć pole position. Za mną jest Carlos Sainz, czyli duplecik Renault na francuskim torze. Torze, że tak powiem, że tak powiem, matczynym do Renóweczki. No i cóż mogę powiedzieć, jestem świeżo po obejrzeniu wyścigu na Monzie. Troszeczkę jestem w tyle, jeżeli chodzi o te wyścigi, bo znaczy odcinki są do tyłu, gdyż wcześniej nagrywałem na zapas i, że tak powiem, tam dopiero była Belgia, w Spa była też wspominka o wypadku śmiertelnym w Formule dwa. No dzisiaj G P Monzy, więc troszeczkę sobie o tej Monzie popowiadamy. No i też, moi drodzy, z nowości na pewno zauważyliście, wrzuciłem pierwszy odcinek z koopowej, z kooperacji w lidze, takiej lidze, takiej lidze prywatnej, w której sobie tutaj jeżdżę z Miśkiem jeden dziewięć dziewięć siedem, którego pozdrawiam. Kooperacja, kariera, sobie taki jeden sezonik przejedziemy w Force Indii. No troszkę się tam namęczę w tej Force Indii z tymi ustawieniami, które Misiek tam preferuje, bo on jeździ w też w tych ligach całych, tam większość tych manualów, no ale udało mi się wyegzekwować, żeby chociaż w tych boksach występował automat, bo przez boksy w Bahrajnie straciłem możliwość zapunktowania, gdyż dostałem karę. W każdym razie jeden odcineczek na kanale się już pojawił, możecie go sobie obejrzeć, jeżeli już go widzieliście, to super, jeżeli nie, to sobie tam zobaczcie. I tak powiedzmy, co jakiś czas taki odcinek z kooperacji się na kanale z Miśkiem pojawi. Wracając, moi drodzy, do mojej solowej kariery, dzisiaj omówimy sobie troszeczkę Monzę, ale zanim omówię Monzę, to najpierw start wyścigu we Francji.
The rest of the grid is forming up. Be patient and watch for the lights.
Ten start będzie bardzo ważny do jechania do pierwszego zakrętu, gdyż od tego będzie zależeć, czy uda mi się zdobyć tutaj znowu jakiś dobry punktowy zastrzyk, czy też będzie po prostu bida z nędzą. Start standardowo do bani, boty to zrobiły dużo lepiej, obtarka już straciłem dwa miejsca, już straciłem więcej tych miejsc, tutaj wskakuję na miejsce trzecie, ale straciłem miejsce pierwsze na rzecz Leclerca i Carlosa Sainza, więc będę musiał tych dwóch panów tutaj gonić i ich po prostu wyprzedzić, bo jednak mieć pierwsze miejsce, a je stracić, to jest troszeczkę ból, ale z ligi, a raczej z mojej koopowej kooperacji przyzwyczaiłem się, że tam po prostu jestem kopany niemiłosiernie non-stopa na każdym wyścigu. Dobrze, troszeczkę już stabilizacji po tych pierwszych zakrętach. Myślę, że można się tutaj skupić na tym, co miałem wam powiedzieć, czyli G P, G P, G P Monzy. Słuchajcie, G P Monzy, Ferrari. Ferrari wygrało na Grand Prix Monzy po dziewięciu latach dominacji większości Mercedesa Lewisa Hamiltona.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Charles Leclerc przełamał tą dziewięcioletnią stratę Ferrarki i w końcu Ferrari na swoim rodzimym terenie zwyciężyło. Charles Leclerc, startując z pierwszej pozycji, dojechał na pierwszej pozycji.
przed Valtterim Bottasem i przed Hamiltonem, chociaż przez dłuższą część wyścigu Hamilton utrzymywał się za Leclerciem, ale tutaj Ferrarka po raz pierwszy nie dała się na strategiach, bardzo dobrze na tych strategiach sobie ugrała i dzięki temu Charles Leclerc dojechał, dowiózł to zwycięstwo. My tymczasem tracimy kolejne miejsce na rzecz Vettela, czyli tak, że tak powiem, słabo, słabo to wygląda.
Okay, focus. We need to stay on form.
Troszeczkę tutaj ściąłem ten zakręt. Nie wiem, co się dzieje, czemu jest tak słabo. Ale znowu obroniliśmy. Dziwnie mi się jedzie, jakoś tak ciężko ten bolid jest ociężały, ta Renacia.
If you continue to cut corners, the stewards will give you a penalty.
Kurde, Vettel tutaj będzie atakował. Z jednej, z drugiej. Panowie tam z przodu już odjechali, w ogóle jadą swój wyścig. Leclerc z Sainzem, tra- tragedia. O Jezus. No jestem kopany, po prostu jestem kopany przez boty. Dobra, wracając do wyścigu. Charles Leclerc przełamał dziewięć lat przegranych, jeżeli chodzi o Ferrari. W końcu się udało, dojechał na miejscu pierwszym, później był właśnie Bottas, później był, później był, moi drodzy, Lewis Hamilton, który przez pierwszą część był na drugim miejscu, próbował, ale nie udało się, popełnił kilka błędów, przez to właśnie Bottas wskoczył na miejsce drugie. Bardzo dobrze się zaprezentowały, bardzo dobrze się zaprezentował w ogóle zespół Renault, gdyż oni tam chyba zajmowali czwarte i piąte miejsce, z tego co pamiętam. Daniel Ricciardo był chyba czwarty, Nico Hülkenberg był chyba piąty, więc dosyć, dosyć dobry, dobry wyścig dla, dla Renaci. Później, moi drodzy, był Alexander Albon, Sergio Perez, Max Verstappen, Antonio Giovinazzi i Lando Norris, który, który zamykał stawkę punktową.
D R S will be offline. There's a fault with the rear wing system. Stay out. We can work on a fix remotely.
No i standardowo tam gdzieś George Russell chyba na miejscu czternastym, Robert Kubica na miejscu siedemnastym, czyli na miejscu ostatnim. D N F-y zaliczył Dani Kwiat, Carlos Sainz, z tego co pamiętam. Vettel dosyć słabo, ze względu na to, że gdzieś tam w pewnej części wyścigu, że tak powiem, się obkręcił i mógłby spowodować dużo cięższy wypadek z, z bolidem Force India, więc dostał karę. Zresztą Perez chyba to był, czy nie, to był Lance Stroll również, wracając na tor też mógł doprowadzić do, do jakiegoś poważniejszego wypadku, też dostał karę. I tu jeszcze muszę powiedzieć, że Kubica dosyć, dosyć dobrze wystartował. Oni, on startował w ogóle chyba z piętnastego miejsca, przebił się gdzieś tam na trzynaste. Standardowo w pierwszym etapie wyścigu jego tempo było w miarę przyzwoite, nawet lepiej od George'a Russella, ale potem już powrót do normalności, czyli spadki na dalsze pozycje.
Green flag, green flag, we're racing again.
Tam był podobno problem z hamulcem, który został rzekomo wciśnięty przez Kubicę. W pewnym momencie wpadł po prostu w podłogę i, że tak powiem, miał problemy. No, dwa pit stopy zaliczone, to powiedziałem standard, standard i jeszcze raz standard, jeżeli chodzi o Williamsy.
We're trailing our teammate by five point six seconds.
Biorąc pod uwagę też, że Kubica jechał na silniku zużytym, gdyż nowa jednostka, że tak powiem, uległa awarii, więc ten silnik już, który był po sześciu wyścigach, ileś tam tysięcy kilometrów już było przejechane, to nawet całkiem, nawet całkiem nie najgorzej się, że tak powiem, pokazał Williams na Monzie, gdzie tak de facto króluje właśnie jednak prędkość. Dziwne ustawienia mam tutaj, wydaje mi się, że mam ustawienia linii całego toru, a powinien mieć tylko na zakrętach, więc coś się przestawiło, chociaż nie, dobrze jest, skorygujemy to potem. Vettel, Vettel mocno, mocno dobitnie zaznacza swoją pozycję, ale my tutaj się, myślę, wybronimy. No niestety ta dwójka tam nasza z przodu już tak wyderzyła, że nie jestem w stanie w ogóle ich dogonić.
Sainz has just moved into first place.
No i jeszcze wracając do tego wyścigu, no był to moim zdaniem jeden z lepszych wyścigów, cały czas się tam coś działo, były wyprzedzenia, świetna walka właśnie Leclerca z Hamiltonem, później z Bottasem, fajnie, fajnie się to oglądało, no i przede wszystkim w końcu znowu nie wygrał Mercedes, ta dominacja Mercedesa znowu została przerwana, co mnie bardzo cieszy. No nie może być tak, że Mercedes cały czas wygrywa, bo przez to po prostu te wyścigi stają się niemiłosiernie nudne i tego się nie da oglądać. Na szczęście zarówno w Belgii, jak i właśnie na Monzie Charles Leclerc zwyciężył.
We're gonna box this lap. Push hard on the in-lap.
Bardzo lubię Leclerca, świetny, skromny gość. Myślę, że będą z niego, będą z niego ludzie, na pewno przyszłość F jeden. Myślę, że prędzej czy później będzie mistrzem świata, czego mu oczywiście serdecznie życzę. No i też tutaj kompromitacja niestety Vettela, który, że tak powiem, no coraz bardziej się kompromituje i szczerze powiedziawszy wydaje się, że Vettel powinien jednak podarować sobie już występy w F jeden, powinien, powinien moim zdaniem przejść na tą emeryturę, o której się tak często jednak mówi.
Try to stay with him, he might make a mistake. We can still regain the position.
Na tle Leclerca zaczyna wypadać coraz gorzej. Już na pewno nie ma miana też lidera jakby pierwszego składu, tylko gdzieś tam właśnie Charles Leclerc tą inicjatywę przejmuje.
Okay, remember to pit this lap.
A tu, no właśnie, obtarka, uszkodzenie skrzydła z Vettelem. Super. Czyli znowu stracimy w ogólnej punktacji. Dzięki Vettel pajacu. Coraz, ja wam powiem tak, że te F jeden coraz gorzej mnie, a właściwie przestrzeliłem nawet zjazd do pitlane'u. W sumie, ale dobra, no to zjedziemy na następnym okrążeniu. Tak szczerze powiedziawszy, coraz bardziej te F jeden mnie zaczyna irytować.
The gap to the car ahead is seven point five seconds.
Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak zaczynam odczuwać mm, lekką mękę jazdy w tej grze. Nie wiem czemu, wyjątkowo zaczynam się męczyć w tym F jeden dwa tysiące dziewiętnaście. Może to jest zmęczenie materiału co roku, nagrywanie tej gry. Nie wiem, co jest grane, ale szczerze powiedziawszy, no jakoś tak, jakoś tak nie bardzo, jakoś tak nie bardzo i chyba szczerze powiedziawszy po tym sezonie zawieszę nagrywanie tej gry na, na dłuższy czas. Może przerwa od nagrywania tego tytułu sprawi, że jakoś znowu nabiorę większe, większe chęci, żeby w to grać, bo na razie, no tak jak powiedziałem, no jakoś tak yy, nie czerpię yy, przyjemności już z tej gry tak bardzo. Ja tu się skarżyłem w jednym z odcinków koopowych z Miśkiem, że jakoś tak odczuwam, um, że te boty jeżdżą bardzo, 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 bardzo źle i, i przez to zaczynam odczuwać właśnie zmęczenie i wkurw, albo po prostu jest to zmęczenie stricte materiałowe, że trzeba będzie przerwać na jakiś dłuższy czas tą gierkę i po prostu nie nagrywać, no ale to zastanowię się jeszcze, zobaczę.
Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of damage. Carlos is in the pits.
Kolega z zespołu jest w pitlane, no to nam tam niewiele robi, bo jak my dojedziemy do pitlane'u, to oczywiście oni już wyjadą, więc przy dobrych wiatrach skończymy na podium na miejscu trzecim, no ale straciliśmy miejsce pierwsze, które wywalczyłem i, i to mi się nie podoba, po prostu. Wymiana skrzydła, nie ma wymiany skrzydła, będziemy jechać na tym skrzydle, jakie jest teraz.
Go.
No tutaj nie wiem, co tu się dzieje.
Exit now. We're racing on the exit. Go, go, go.
Poprzepuszczali, kurde, przede mną. To to przede mną tu jest Hamiltona. Moim zdaniem bardzo źle zrobili, że go przepuścili. Trzeba będzie Hamiltona gonić. Wjeżdżamy na miejscu dwunastym.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Z trzeciego na dwunaste. No to nie wiem, bardzo, bardzo słabo. Bardzo słabo bym powiedział. No dobra, gonimy. Hamilton tu jakiegoś zawrotnego... O kurde, ten docisk to jest brak docisku. Nie jedzie się zbyt dobrze. Oj nie. Oj nie. Tu Hamilton niby nie za szybki, a jednak spójrzcie, jak mi odjechał już. Oh my goodness.
Chociaż na prostej, na prostej go doganiamy. Na prostej Hamilton nie ma aż tak dużej prędkości, chociaż na Monzie Ferrari po prostu było tak szybkie, że no, Hamilton miał problem, żeby tutaj Leclerca w ogóle dogonić na D R S-ie. Także możecie sobie wyobrazić, jaką mocą dysponuje silnik Ferrari. To jest naprawdę monstrum, które zapierdziela niemiłosiernie. I to jest dobre. I to jest piękne wręcz, bym powiedział. Dobra, no Hamiltona może dogonimy. Powinniśmy Hamiltona dogonić. On tu bardzo słabe jakieś takie tempo. Już tam obtarki, kij z nim. Skrzydło mam rozwalone. Dobrze, ostrzeżenie, kolizja z Hamiltonem, w porządku. Panowie pozjeżdżali. Wyjeżdżamy na miejscu szóstym. No to pytanie, czy jeszcze ktoś będzie zjeżdżał? No bo szóste, trzy miejsca straty. Gasly na miejscu piątym. Chyba że jeszcze będą zjeżdżać przede mną.
The car behind has boxed for the mediums. Car behind on the medium tyre.
Może się skończyć tak, że nie będziemy na podium. Ale jakieś miejsce tutaj punktowe ugramy. No punkty trzeba zbierać. No to jak powiedziałem, dwa sezony w Renówce do przejeżdżenia. Teoretycznie dwie szanse na zdobycie jakby Mistrzostwa Świata i, i kierowców, i konstruktorów, ale na razie nie zapowiada się na zdobycie Mistrzostwa Świata kierowców, ponieważ nie jestem w stanie utrzymywać pierwszej pozycji wyścigu, czyli po prostu moje tempo wyścigowe jest dużo gorsze nieraz niż tempo w kwalifikacjach. No ale dobra, te punkty i tak ciłamy, to na pewno jest najlepszy sezon dotychczas, jaki, jaki miałem. Przypomnę, dwa sezony w Williamsie, jeden sezon w Alfie Romeo. No i teraz mamy czwarty sezon w Renaci. Teoretycznie najlepszy sezon w Renaci, biorąc pod uwagę te zespoły, w których jeździłem. No ale zobaczymy też, jak to będzie wyglądać w przyszłości, bo będą jeszcze regulacje oczywiście na pewno części. Ja na szczęście w Renówce mam wszystko już praktycznie zbadane, więc kwestia jest taka, że tylko zbieram punkty po to, żeby później na kolejny sezon zabezpieczyć dane działy. No i w kolejnym sezonie, jeżeli się to znowu wszystko przytasuje, możemy wyjść na prowadzenie w technologii i drugi sezon może być lepszy od tego sezonu, jakby powiedzmy pierwszego w Renówce, ale może być też gorszy, więc szczerze powiedziawszy ciężko mi ocenić, który sezon z tych dwóch w Renówce będzie lepszy. To wszystko tak de facto się dopiero okaże Po tych całych regulacjach i po tym, jak inne zespoły technologicznie się zabezpieczyły. Wszystko się po prostu e, okaże. Tymczasem, moi drodzy, podróżujemy na miejscu piątym za Gaslym.
There's five laps of fuel remaining. Gap to car in front is one point five seconds.
Poza podium, czyli bym powiedział dosyć biednie, tak? Na pewno nie jest to, co chciałem. Na pewno nie jest to, co chciałem. Fajnie było w Bahrajnie, tak? Chyba w Bahrajnie było moje pierwsze zwycięstwo. No tam Carlos Sainz miał niewiarygodną przewagę, a w pewnym momencie po prostu zaczął tracić tą przewagę i szczerze powiedziawszy nie wiem, czym to było spowodowane. Czy to było spowodowane oponami? Nie wiem, zużyciem jednostki? Ciężko mi ocenić, ciężko mi powiedzieć.
We think we may see some rain. E T A is about fifteen minutes.
piętnaście, za piętnaście minut deszcz, ale to raczej już zbytnio nas to nie dotyczy. No tu sobie dojedziemy już w słoneczku. Tylko fajnie by było jeszcze Gasly'ego tutaj łyknąć. Mówię, nie jestem w stanie ocenić, czy Gasly był w pit stopie, czy nie, bo no na razie dojeżdżamy go. Też nie mogę nadmiernie ścinać, dlatego że jestem już na odstrzale, jeżeli chodzi o ścinanie.
Okay, you're catching the car ahead, but remember we need to get to the end of the race on these tyres.
Będzie D R S, ale czy starczy na prostej D R S-u przed zakrętem? No dojeżdżamy, dojeżdżamy, dojeżdżamy. Chyba tak. Udało się. Czwarte miejsce, trzeba się obronić. No i Ricciardo na miejscu trzecim. Proszę bardzo, czyli tak de facto dwa najlepsze zespoły w tym sezonie. Chodziło o Toro Rosso i Renault. Jesteśmy no, zespołami, które tutaj w tym sezonie parametrowo w osiągach są najlepsze. Tak się to jakoś właśnie ustawiło, że, że te dwa zespoły prowadzą. No i ex aequo na pierwsze miejsce Sainz, dwa Toro Rosso, no i ja na miejscu czwartym, chociaż wolałbym pojechać w kratkę i Ricciardo dopaść, ale to raczej mi nie starczy okrążeń. Ricciardo ma też dobre tempo, a raczej chyba już nie będzie zjeżdżał do pit lane'u, więc musimy się tutaj zadowolić tym miejscem, które mam. No jeszcze trzeba powalczyć troszeczkę, bo z nami jest Gasly, który na pewno będzie chciał odebrać nam to, tą czwartą lokatę. Że nie jest tak kolorowo. No a Ricciardo tam dosyć podciągnął, więc tak jak powiedziałem, raczej szans zbytnio nie będzie tutaj na trzecie miejsce. A szkoda, ale mimo to i tak lepsze to niż nic. Trzeba po prostu w kolejnych wyścigach spiąć dupę i jakoś tam ugrywać coś. Jeszcze będą wyścigi, w których będę miał szansę coś ugrać, coś zrobić.
Zobaczymy. Moi drodzy, jeszcze mi się przypomniało, że na Monzie doszło również do e, wypadku, który wyglądał bardzo tragicznie, bardzo źle, ale na szczęście kierowcy nic się nie stało.
There's three laps of fuel remaining. Okay, gap ahead is five point nine seconds.
Nie powiem wam teraz nazwiska tego kierowcy, bo nie pamiętam, ale była to Formuła trzy i po prostu bolid, najeżdżając na, nie o tyle na tarkę, a na taki próg zwalniający, po prostu bolid wybiło do góry na jakieś dziesięć piętnaście metrów, sobie poleciał, pofrunął i spadł odwrócony kierowcą w dół na jakby na barierki. I no szczerze powiedziawszy, gdyby nie system Halo, który znowu udowadnia, że był potrzebną modyfikacją, to myślę, że kierowca mógłby nie przeżyć. Kierowca miałby prawdopodobnie uraz głowy i byłby w śpiączce i mogłoby się okazać, że po prostu nie przeżył, tak? Że po pewnym czasie obumarcie mózgu i papa. Na szczęście system Halo uratował kierowcę od ciężkiego urazu, przynajmniej o własnych siłach normalnie z bolidu wychodził, wsiadał do samochodu, ale strasznie to wyglądało. Jakiś taki strasznie, strasznie ponuro się robi na T F jeden. W ciągu dwóch tygodni dwa wypadki, z czego jeden był śmiertelny, drugi teraz na Monzie był na szczęście nieśmiertelny. No i jeszcze jest kierowca z tego pierwszego wypadku, Corey, jak dobrze pamiętam, z Formuły dwa, który jest w bardzo ciężkim stanie, w krytycznym stanie wręcz. On w chwili obecnej jest w śpiączce. No źle to wygląda. Początkowo stan był stabilizowany, teraz podobno się pogorszyło. No miejmy nadzieję, że wyjdzie z tego. No jeżeli on również umrze, no to naprawdę nie fajnie. Dwóch kierowców wtedy straci życie. Tam były poważne urazy nóg i kręgosłupa. Tam szczerze powiedziawszy groziło amputacją dwóch nóg, ale udało się te nogi uratować, poskładać je jakoś i, że tak powiem, sprawić, że to krążenie wróciło. No ale stan się pogorszył. W chwili obecnej jest w śpiączce i mówię, no nie wygląda to zbyt dobrze.
This is your final lap, final lap of the race.
Naprawdę nie wygląda to zbyt dobrze. Miejmy nadzieję, że Corey, Corey, jak dobrze mówię, wymawiam, wyjdzie z tego. Trzeba czekać na jakieś kolejne informacje związane z tym kierowcą. No i też nawet jeżeli, znaczy wierzę w to, że wyjdzie z tego, no po, program rehabilitacji będzie bardzo długi. Szczerze powiedziawszy, nie wiadomo, czy ten kierowca w ogóle wróci do ścigania, bo ja to bym, szczerze powiedziawszy, yy, bym coś takiego przeżył, chyba miałbym uraz do końca życia, żeby, żeby wrócić do, do ścigania po, po, po czymś takim, gdzie, gdzie zdałem sobie sprawę, że mogę stracić życie.
There's only one lap of fuel remaining. Some information on Verstappen. They have some kind of mechanical problem.
No nie wiem. Zobaczymy. Na razie niech wyjdzie z tego.
E, trzymam kciuki i oby więcej, oby więcej takich złych e, wypadków się nie, wyda-, nie, wydarza, nie wydarzyło na, na torze, bo no źle się to ogląda. No. Szkoda, szkoda. Szkoda, żeby tacy młodzi chłopa-, chłopacy ginęli po prostu. No ale to wiadomo, no oni podejmują to ryzyko. Ktoś powie, że oni świadomie wiedzą, że ryzyko podejmują. Ja, ja się z tym zgadzam, ale no tyle lat mieć jeszcze przed sobą i w wieku dwudziestu dwóch po prostu odejść, stracić życie. Smutne, smutne, moi drodzy. Okej, dojeżdżamy. No Carlos Sainz na miejscu pierwszym, później prawdopodobnie Leclerc, później Ricciardo i my na miejscu czwartym z pierwszego.
Okay, pick up rubber and bring it home.
No może to nie jest dobry wynik, tym bardziej, że startowałem na pierwszym miejscu, no ale lepsze te punkty niż w ogóle tych punktów nie mieć.
It was a magnificent race and a drive right out of the top drawer to take the win for Renault.
Wszystko oczywiście sumuje się na koniec sezonu.
Talk to me, Ant. What was it that set them apart from the competition today?
Na razie muszę się starać, żeby tutaj jak najwięcej tych punktów zdobywać i wygrywać, a może ten sezon jakoś nam się ułoży w miarę dobrze.
Well, I know it's a bit of a boring answer, but the truth is they simply had the best speed package on the day, and a driver who knows how to take advantage of that. It doesn't matter how much time you spend poring over the stats and planning strategies if you can't keep the pace, and our winner today showed they could do both.
Zobaczymy. W każdym razie oglądajcie sobie cutscenki. Zaraz dojdziemy do podsumowania.
As we can see, it's time for the podium, and I can see the Renault team underneath our commentary box going crazy as their drivers walk out. It was a great win, and it means a great deal to this team. So, let's review the driver's standings.
Moi drodzy, zestawienie, tak jak mówiłem, Carlos Sainz, Charles Leclerc, Daniel Ricciardo, my, później Pierre Gasly, Max Verstappen, Sebastian Vettel, Albon, Norris, Bottas
Not the result our points leader wanted, but it certainly makes things interesting going forward. Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson. Who do you pick?
It's got to be Lando Norris, hasn't it?
zamykający dziesiąteczkę, Kimi Raikkonen, Hülkenberg, Lance Stroll, Sergio Perez, Hamilton, Grosjean, Giovinazzi, Robert
Smooth, confident and assured. I've got no doubt that he and his team are going to be over the moon with his performance today.
Let's move on to the constructors.
Kubica, Dani Kwiat i Haas D N F.
Gap between Toro Rosso and the other teams continues to grow.
Nie skończył w rankingu, moi drodzy.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time?
Jesteśmy dalej na miejscu czwartym i mamy tylko trzy punkty przewagi nad Carlosem Sainzem.
Be sure to join us again as we continue to bring you the latest excitement in Formula One.
Max Verstappen na miejscu pierwszym sto dwa punkty, później Charles Leclerc punktów dziewięćdziesiąt trzy, Daniel Ricciardo punktów osiemdziesiąt sześć, później my, później Carlos Sainz, później są Haasy. Tu się robi dosyć ciasno, bym powiedział. Bez punktów Kubica, Grosjean, Antonio Giovinazzi, Daniel Kwiat i Lance Stroll. Klasyfikacja konstruktorów. Tutaj Toro Rosso sto siedemdziesiąt dziewięć punktów, Red Bull Racing sto pięćdziesiąt pięć punktów, my punktów sto czterdzieści pięć, mamy już dosyć sporą przewagę nad Haasem, więc tu jest w miarę bezpiecznie, no ale tak jak mówiłem, trzeba spinać dupę, bo może być nieciekawie.
Moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych materiałach z F jeden dwa tysiące dziewiętnaście, w kolejnych w ogóle materiałach na moim kanale. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę i do usłyszenia. Hejo, hejo, pa, pa.